Tak to się właśnie zaczęło.
Wow! Gdzie jedziemy?
Do Salzburga.
A co my tam będziemy robić?
Zwiedzać fabrykę W&H.
Rozumiem, że nie tylko zwiedzanie, inne atrakcje też.
Oczywiście, wszyscy jedziemy.
Kiedy jedziemy?
W czerwcu.
No to super. Idziemy się pakować. Serdecznie witamy w naszej klinice S3 Stomatologia w Poroninie.
Wygraliście konkurs selfie z pacjentem. W imieniu firmy W&H zapraszam na czterodniową wycieczkę do Salzburga. Pani Moniko, serdecznie gratuluję.
Dziękujemy.
Jesteśmy już spakowani.
A teraz lecimy do Salzburga.
To co? Zdjęcie z samolotem w tle?
In case of an emergency, you must leave all your
Salzburg. Jesteśmy na miejscu. Ciekawe, co nas czeka.
Teraz idziemy zwiedzać fabrykę W&H, a potem zostaliśmy zaproszeni na uroczystą kolację.
It's a great pleasure to be here. Great experience for us. Thank you very much, the whole team. Thank you, Mr. Peter, for the competition Selfie with Patient.
It was an amazing adventure for us. Thank you, Mr. President Malata. It was a very, very great time for us In Salzburg.
In Salzburg. Yes. Kolejny dzień w Salzburgu przed nami. Wczoraj zwiedzanie fabryki, przepyszna kolacja, czad. Dzisiaj jedziemy zwiedzać okoliczne miejscowości. Mondsee, przepiękne jezioro, szlakiem Sound of Music i ich salzburskie góry. Czad, rewelacja, ale nasze Tatry najładniejsze.
A teraz wracamy do Polski.
Dankeschön.
Dankeschön.
Dziękujemy.